W czwartek dwudziestego siódmego lutego w Urzędzie Miasta odbyła się sesja Rady Miasta, podczas której ostrowieccy radni głosowali nad podjęciem przedłożonych pod obrady projektów uchwał. Z porządku obrad na wniosek radnego Zbigniewa Dudy, przewodniczącego Klubu Radnych Prawo i Sprawiedliwość, zdjęto projekt uchwały w sprawie nadania nazwy dla wybudowanego dwa lata temu odcinka ulicy Zagłoby. Najważniejsze z głosowanych dwudziestu czterech projektów dotyczyły zmian w tegorocznym budżecie, przyjęcia planu zrównoważonego rozwoju publicznego transportu zbiorowego dla Ostrowca Świętokrzyskiego na lata dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego czwartego oraz aktualizacji strategii zrównoważonego rozwoju gminy na lata dwa tysiące czternastym do dwa tysiące dwudziestego. Ponadto radni zdecydowali o przystąpieniu do sporządzenia miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego części naszego miasta, obejmującej obszar prawie stu siedmiu hektarów w rejonie ulicy Kolejowej, Alei trzeciego Maja, Traugutta i Świętokrzyskiej. Przegłosowali uchwały w sprawie nadania nazw nowym ulicom, sprzedaży lokali użytkowych stanowiących własność gminy oraz wynajęcia w drodze bezprzetargowej gruntu przy ulicy Sienkiewicza, Dziewulskiego oraz Radwana. Radni podjęli ponadto uchwałę związaną z aktualizacją wykazu przystanków komunikacyjnych, których właścicielem lub zarządzającym jest nasza gmina. Przegłosowali również zmiany w obowiązującym wzorze deklaracji śmieciowej, a podejmując kolejną uchwałę ustanowili nowy termin uiszczania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi. Dziewięciu spośród radnych złożyło łącznie dwadzieścia siedem interpelacji. Byli to Zbigniew Moskalewicz, Zbigniew Duda, Elżbieta Helicka, Dariusz Kaszuba, Włodzimierz Sajda, Henryk Rożnowski, Maciej Kuszewski, Wojciech Lesiak oraz Piotr Mrugała.
My stanowimy pewne te przepisy. Jeżeli mamy formację
W czwartek dwudziestego siódmego lutego podczas sesji radni podjęli uchwały w sprawie nadania nazw trzem dotychczas nienazwanym ulicom w naszym mieście. W stosunku do jednej z nich z inicjatywą upamiętnienia strzelców walczących o wolność ojczyzny podczas pierwszej i drugiej wojny światowej wystąpił radny Dariusz Kaszuba. Dlatego też drodze łączącej ulicę Sandomierską z ulicą Księcia Józefa Poniatowskiego nadano nazwę Strzelecka. Dwie kolejne zaś są usytuowane na obszarze nowego osiedla domków jednorodzinnych w rejonie ulicy Bałtowskiej i Gajowej. Nowo wytoczonej ulicy w tym właśnie rejonie nadano nazwę Leśny Zakątek, nawiązującą do specyfiki nazewnictwa w osiedlu Gutwin. Kolejny odcinek drogi, stanowiący przedłużenie ulicy Jana Milewskiego do ulicy Gajowej, będzie również nosił imię Jana Milewskiego.
Od trzeciego do dwudziestego pierwszego marca będzie prowadzona rekrutacja do wszystkich przedszkoli i oddziałów przedszkolnych prowadzonych przez gminę Ostrowiec Świętokrzyski.
W tym roku przygotowaliśmy około tysiąca dwustu miejsc, także mamy nadzieję, że podobnie jak w latach poprzednich dla naszych przedszkolaków nie zabraknie miejsca w placówkach gminnych.
W myśl nowych zapisów do placówki przyjmowane będą dzieci zamieszkałe na obszarze naszego miasta. Jeśli liczba chętnych będzie równa liczbie miejsc, którymi dysponuje placówka, komisja rekrutacyjna przyjmie wszystkich. Natomiast w przypadku większej liczby dzieci rekrutacja będzie prowadzona w oparciu o kryteria określone w ustawie. Pierwszeństwo będą więc mieć dzieci z rodzin wielodzietnych, jak również z rodzin dotkniętych niepełnosprawnością zarówno dziecka, jak i członków jego rodziny. Wychowywanie dziecka przez jednego rodzica lub objęcie go pieczą zastępczą również będzie decydować o przyjęciu do placówki w pierwszej kolejności.
Rekrutacja trwa trzy tygodnie. Później jest tydzień na zweryfikowanie wszystkich zgłoszeń i pierwszego kwietnia zostanie ogłoszona ostateczna lista wszystkich przyjętych do naszych przedszkoli. Przypomnę tradycyjnie już, że gmina prowadzi osiem przedszkoli z bardzo różnorodną, różnorodnym programem. Każde z tych naszych przedszkoli odrobinę odróżnia się od innych po to, żeby każdy młody człowiek czy jego rodzice mógł znaleźć dobre, sensowne miejsce dla swojej pociechy. Zapraszamy do naszych przedszkoli.
Jeżeli po zakończeniu pierwszego etapu rekrutacji przedszkole będzie nadal dysponowało wolnymi miejscami, przeprowadzony zostanie drugi etap postępowania rekrutacyjnego, w którym będą brane pod uwagę kryteria określone przez dyrektora przedszkola. Kandydaci spoza terenu naszego miasta będą przyjęci, jeżeli po zakończeniu postępowania rekrutacyjnego placówka będzie nadal dysponować wolnymi miejscami. Dzieci objęte wychowaniem przedszkolnym w roku dwa tysiące trzynastym dwa tysiące czternastym nie będą podlegały rekrutacji, a ich rodzice złożą jedynie deklarację o zamiarze kontynuowania wychowania przedszkolnego w dotychczasowej placówce. Szczegółowe informacje dotyczące rekrutacji do przedszkoli i oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych są dostępne we wszystkich placówkach. Natomiast ze strony internetowej w w w kropka u m kropka ostrowiec kropka p l można pobrać niezbędne druki i zapoznać się z regulaminem rekrutacji do przedszkoli publicznych i oddziałów przedszkolnych w szkołach podstawowych.
Wydział Spraw Obywatelskich Urzędu Miasta przypomina o obowiązku wymiany dowodu osobistego w przypadku upływu jego terminu ważności. W tym roku tracą ważność dowody osobiste wydane w dwa tysiące czwartym roku. Podobnie tracą ważność dowody osobiste wydane osobom niepełnoletnim, które otrzymały go w dwa tysiące dziewiątym roku.
Ważność dowodu osobistego można sprawdzić na dowodzie osobistym w prawym dolnym rogu na awersie. Dowody osobiste wydawane są osobom, które ukończyły lat osiemnaście na okres ważności dziesięciu lat. W przypadku osób, które nie ukończyły lat osiemnastu, wydawane są na okres pięciu lat. Osoby, które ukończyły sześćdziesiąty piąty rok życia, mogą wystąpić na własny swój wniosek o wydanie dowodu osobistego bez terminu ważności, czyli na czas nieoznaczony. Za osoby małoletnie, które nie posiadają zdolności do czynności prawnych, dowód osobisty składa przedstawiciel ustawowy, zazwyczaj jest to rodzic. Wniosek o wydanie dowodu osobistego należy złożyć osobiście. Jest to bardzo ważne, nie można posługiwać się żadnym pełnomocnictwem i można wniosek ten złożyć na biurze obsługi interesanta na sali B.
A wniosek można składać od poniedziałku do czwartku od siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści, a w piątek od siódmej trzydzieści do szesnastej trzydzieści na trzydzieści dni przed upływem terminu jego ważności. W przypadku, gdy osoba nie może złożyć wniosku lub nie może osobiście odebrać dowodu osobistego z powodu choroby, niepełnosprawności lub innej nie dającej się pokonać przeszkody, zawiadamia o tym urząd. W takiej sytuacji przyjęcie wniosku odbywa się w miejscu pobytu tej osoby, jeżeli pozwalają na to okoliczności, w jakich się ona znajduje. Od pierwszego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku dowody osobiste wydawane są nieodpłatnie. Poważnym problemem dla mieszkańców naszego miasta są nieuprzątnięte odchody zwierzęce zalegające w miejscach publicznych, a szczególnie na trawnikach, skwerach, chodnikach, a nawet piaskownicach. To skłania Ostrowiecką Straż Miejską do podejmowania bardziej radykalnych działań.
Powiem, że od wielu, wielu lat Straż Miejska z tym problemem się zmaga. Staramy się no, przede wszystkim edukować mieszkańców naszego miasta, tak aby zachęcić ich do sprzątania po, po swoich pupilach.
Oprócz spotkań z dorosłymi mieszkańcami równolegle prowadzone są od początku roku działania profilaktyczne w ostrowieckich szkołach podstawowych i gimnazjach wśród uczniów, tak aby właściwe nawyki zostały zakorzenione w jak najmłodszym wieku, co może w przyszłości skutkować poprawą wizerunku i estetyki naszego miasta.
My staramy się przede wszystkim edukować mieszkańców naszego miasta, pouczać ich, upominać o tym, że po, po, po psie należy sprzątnąć. Jeżeli to nie skutkuje, to oczywiście możemy stosować również sankcje karne w postęp, postępowaniu mandatowym bądź kierowaniu wniosków o ukaranie.
Już w ubiegłym roku w związku z licznymi skargami mieszkańców funkcjonariusze Straży Miejskiej przystąpili do karania właścicieli czworonogów. Nałożono jedenaście mandatów karnych, udzielono prawie sto dwadzieścia pouczeń. Przypominamy, że właściciele zwierząt domowych są zobowiązani do natychmiastowego uprzątania odchodów pozostawionych przez psy na terenach przeznaczonych do wspólnego użytku. W tym celu właściciel zwierzęcia powinien posiadać niezbędne akcesoria służące do usuwania zanieczyszczeń. Mogą to być zwykłe foliowe lub papierowe torebki. Po zapakowaniu w nie zwierzęcych nieczystości wyrzucamy je do ulicznego kosza na śmieci.
A dzięki temu nasze miasto stanie się na pewno czystsze, bardziej przyjazne dla, dla mieszkańców. Nie będziemy tutaj się obawiać, że nasze dzieci będą narażone na choroby takie pochodzenia odzwierzęcego, na jakieś zakażenia bądź zatrucia. Bo często też, proszę sobie zdawać z tego sprawę, psy załatwiają się w piaskownicy, zagrzebując właśnie te odchody pod, pod piachem. Wchodzą tam następnie dzieci, które się bawią. No i wiadomo, że o nieszczęście jest w tym wypadku bardzo, bardzo łatwo.
Obowiązek uprzątania odchodów zwierzęcych wynika wprost z regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Ostrowiec Świętokrzyski, przyjętego uchwałą Rady Miasta Ostrowca Świętokrzyskiego w dniu siódmego grudnia dwa tysiące dwunastego roku. Informujemy, że piętnastego marca dwa tysiące czternastego roku Biuro Obsługi Interesanta Urzędu Miasta będzie pełniło sobotni dyżur w godzinach od ósmej do dwunastej trzydzieści. Przypominamy Państwu również, że w każdy piątek Biuro Obsługi Interesanta w Urzędzie Miasta pracuje o godzinę dłużej, to jest od siódmej trzydzieści do szesnastej trzydzieści. Wszystkich chętnych serdecznie zapraszamy. Przypominamy Państwu, że z dniem piętnastego marca bieżącego roku upływa termin płatności pierwszej raty podatku od nieruchomości. Należność tę można uiścić w kasie Urzędu Miasta w Biurze Obsługi Interesanta od poniedziałku do czwartku w godzinach od siódmej trzydzieści do piętnastej trzydzieści oraz w piątek w godzinach od siódmej trzydzieści do szesnastej trzydzieści. Bez dodatkowych opłat należny podatek od nieruchomości można również wpłacić na indywidualny rachunek P K O S A, a także w kasach następujących oddziałów P K O S A w Ostrowcu Świętokrzyskim, ulica Polna jedenaście B, ulica Kilińskiego piętnaście oraz ulica Wardyńskiego jedenaście. Informacja o przetargach.